W dniu, w którym mamy zaszczyt i przyjemność otwarcia ulic Piaski i Lipowej w Małkini Górnej. Niech to dzieło projektantów i wykonawców służy nam przez wiele lat. Niech służy także społeczności lokalnej przez wiele dziesięcioleci. Gratuluję Państwu tych wspaniałych ulic. Gratuluję tych ulic mieszkańcom gminy Małkinia Górna i miejscowości Małkinia Górna. Proszę Panią Wójt o zabranie głosu i powitanie gości.
Najważniejsza w centrum położona dzielnica, którą nazywamy Piaski, nie może tak wyglądać. Cóż ja miałam powiedzieć? Drodzy Państwo, tak mówię, no ale trudno mi być jasnowidzem, jakie możliwości będzie miał samorząd za rok, za dwa. Na pewno podejmę takie wyzwanie. Proszę Państwa, dokumentacja na ulicę Piaski w samorządzie gminy była robiona dwa razy. Pani kierownik, poprawić mnie proszę. Jest tak, jak mówię. Niestety w dwa tysiące trzynastym skończył się okres trwałości tej dokumentacji. Gmina nie miała pieniędzy. Musieliśmy podejść do tego zadania całościowo. Proszę Państwa, dzisiaj oddajemy drogę ulica Piaski, Lipowa Piaski, bo tak jak nazwaliśmy w dokumentacji, ale dzisiaj częściowo oddajemy ulicę Nurską, ponieważ nie byłoby tych dwóch ulic, żeby nie było remontu drogi wojewódzkiej. Dlaczego, proszę Państwa? My w czasie projektowania tych dwóch dróg napotkaliśmy olbrzymie przeszkody w postaci zatrzymania możliwości projektowania z uwagi na nieodpowiednie umiejscowienie przebiegu dokumentacji separatorów. Jestem wdzięczna tutaj wszystkim, panu dyrektorowi M Z D W, pełniącemu obowiązki teraz, to co prawda poprzedni, że pomógł nam uskutecznić to nowe projektowanie w dwa tysiące piętnastym roku. My żeśmy przeprojektowali, tutaj chylę czoło, yy, jeśli chodzi o firmę Komi, projektantów, bo oni wspólnie z projektantami z Mazowieckiego Zarządu Dróg doprowadzili skutecznie do tego, że umiejscowienie separatorów, przepompowni i innych urządzeń, osadników było na tyle zgodne z wymogami dotyczącymi oczywiście terenów zalewowych, bo pomimo, że za nami dwadzieścia parę metrów czy trzydzieści jest duża skarpa, to proszę Państwa, w planie województwa mazowieckiego ten teren jest terenem o dużym ryzyku Powodziowym. To jest tak zwany, się mówi, teren stuletniej powodzi. Co to znaczy? To znaczy, że raz na sto lat może przyjść tutaj powódź i wszystko zatopić. Proszę Państwa, mam nadzieję, że tak nie będzie, że te odwodnienia wszystko się też przysłuży ku temu, że tutaj nie powtórzy się tragedia, która miała miejsce w siedemdziesiątych latach, że tu na tym terenie pływało się łódkami. Drodzy Państwo, żeby wytłumaczyć uzasadnienie, dlaczego te drogi mogły być tylko w synchronizacji zbudowane z drogą wojewódzką. Ja od dwa tysiące piętnastego roku czyniłam, okazało się, że pani y, wicemarszałek skuteczny lobbying, dziękuję radnym za wsparcie mnie w tych wyzwaniach, że chodziłam, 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 proszę Państwa, aż wydeptałam na paragrafach Sejmiku Województwa dwadzieścia milionów. Bo to jest koszt remontu drogi wojewódzkiej. Dlaczego, proszę Państwa, było to dla nas tak ważne? Nie tylko z tego względu, że musieliśmy, proszę Państwa, zaprojektować wjazdy z drogi wojewódzkiej, bezpieczne, dobrze wyprofilowane, ale przede wszystkim o remont drogi Nurska, ulicy, która jest drogą wojewódzką sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Zabiegałam, bo to mieszkańcy gminy przychodzili do mnie i mówili: pani wójt, udało się zlikwidować podtopienia ośrodka zdrowia. Pamiętacie Państwo, jak wykonaliśmy remonty na ulicy Biegańskiego w piętnastym i szesnastym roku. Czas na Nurską, bo proszę Państwa, tu jakby...
Czcigodni księża, panie radny, szanowni państwo, pani wójt, jak się ma marzenia, to trzeba o nie walczyć. I tutaj ta historia świetnie pokazała, że naprawdę jak się walczy o te marzenia, to one się spełniają. Zanim zacznę gratulować mieszkańcom, tym, którzy na co dzień będą użytkowali tę ulicę, chciałabym pogratulować wam wszystkim pani wójt, bo to, co ona powiedziała, że chodziła, wychodziła, to jest prawda. Wszystkie te środki, które tutaj trafiają, to jest zasługa pani wójt i waszych radnych, bo zawsze trzeba znaleźć środki własne, ale też zawsze pani wójt, i pani to o tym doskonale wie, trzeba złożyć kupony, bo inaczej nie ma żadnych dofinansowań. Szanowni Państwo, to brawa dla nich, dla pani wójt i dla waszych radnych za zgodne procedowanie, bo trzeba też znajdować kompromisy. Nie zawsze się da wszystko na raz zrobić. Szanowni Państwo, i oczywiście te gratulacje również, bo przecież Pani wójt powiedziała wyraźnie, Nurska, samorząd województwa, tutaj ta, te ulice, e, drogi samorządowe, czyli e, wojewoda. Takich miejsc jest bardzo dużo, z których korzysta pani wójt. Nie tylko ze środków budżetu województwa, nie tylko ze środków wojewody, ale również z unijnych środków, bo przecież targowisko to jest program rozwoju obszarów wiejskich. Więc, szanowni państwo, naprawdę z ogromną determinacją pani wójt tutaj walczy o każdą złotówkę, bo najłatwiej wydaje się te, które się ma w kieszeni, a najtrudniej jest pozyskać zewnętrzne, żeby te, które ma się w kieszeni, przeznaczyć na coś innego. Szanowni Państwo, i jeszcze gratulacje dla kogoś, kto naprawdę, wydaje mi się, że tu w tych sprawach e, tych dróg jest kluczowy, mieszkańcy. Bo pani wójt to wyraźnie powiedziała, że wszyscy państwo byliście u pani wójt, żeby ją przekonać, jak bardzo jest to potrzebne.
Tak.
Więc ja poproszę o brawa dla tych, którzy walczyli o te marzenia, bo właśnie to, co powiedziała pani wójt, jak się ma marzenia, to trzeba o nie walczyć.
Razem
A macie waleczną kobietę. Dziękuję bardzo.
gotowi. Start!
O, bardzo fajnie.
O. I na pamiątkę, proszę Państwa.
Bardzo fajnie. Na pamiątkę.
Dobrze.
Ja to wezmę, a ty trzymaj. Dobrze.